Siema widzowie, dzisiaj przedstawię wam kolejna część teksturpaków, które podesłali mi widzowie. Dzisiaj będą trzy, czyli tak jak zawsze. No ale zróbmy tak, że jak dobijecie 15 łapek w górę, to zrobimy w następnym odcinku 4 i będziemy tak podwyższać, aż będzie 10. <laughs> Ale po prostu będziecie dłużej czekać na odcinek trochę. No tak więc gramy na pierwszym. Podoba mi się, taki defaultowy. O, taką czułość. Ratunku, dlaczego na tyle? No, wygląda tak defaultowo. Mega mi się miecze podobają, takie małe. W sumie tutaj większość defaultowa, z tego co widzę. Znaczy, ale serce na przykład, nie? Serce mi się też fajnie podobają. Fajny teksturpak. W sumie gdybym miał grać Survivala na 1.8, czyli na tej wersji, to chyba bym grał na tym właśnie teksturpaku, bo tak przyjaźnie wygląda dla oka. Kurde, gdzie to... No, co się dzieje z tą... O kurde, mi sensor szaleje. XD, myszka mi wariuje jakoś, nie wiem czemu. Aha, teraz... Aha! Lagi. Śmiesznie. O, 13 już mam złota, dobra. To sobie kupię zbroję. No, teraz nie wariuję, a teraz muszę jeszcze zmienić czułość. O, 45 to jest chyba taka optymalna. <clears throat> Co? Gdzie tutaj były diamenty? No, co tu się dzieje? Halo? Chyba to jak się dostaje obrażenia, to jakieś lagi się robią. Dobra, ale ja mam pytanie, gdzie są diamenty? Tu jest ten. A, już tam się mi pobudował, a w ogóle jest? No, nie jest. Ogólnie nie mam zamiaru robić jakiegoś długiego odcinka. O kurde, ale to jest szybki drop złota i żelaza. W sumie mega dużo leci. Mamy beda, mamy beda. Myślałem, że nie mamy. A w ogóle mój typ zniszczył białą beda. No to fajnie. Kurde, chyba ktoś tam do nas szedł, czy nie? Coś tak mi się <clears throat> wydawało. O kurde, o kurde, o kurde, o nie. No co to jest? Halo? Co to ma być za hity? Jezu. Jakieś nienormalne. Ty, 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 chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Nie no, ja się dałem złapać w pułapkę w sumie. No, więcej HP ode mnie. O, ty, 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 kolego, kolego. O nie, on ma 10 HP. Kurde, ja muszę się dostać do jakiejś bazy. Żelazny miecz sobie kupię. O Jezu. W ogóle chyba zacznę robić serię z tych teksturpaków, bo widziałem, że ostatni odcinek wam się bardzo spodobał. Ale teraz już nie będę was zmuszał do wejścia na Discorda. Wszystkie teksturpaki macie, będziecie mieli w opisie. Wszystkie, wszystkie trzy. O nie, on idzie, dobra, to ja idę do jego bazy. <clears throat> Sorry, jestem trochę chory, więc mogę trochę ciszej mówić.
No, ale moja myszka jakoś cicho nie mówi. <laughs> Dobra, raczej nie klika, kurde. On chyba jest w mojej bazie, dobra, to... Oj. Jezu, ja zawału dostałem. Dobra, kolejny tekstur pack. No, wygląda dosyć fajnie. Ja to złoto znam z pewnego innego teksturpaka, ale nie z tego odcinka, tylko ono po prostu jest trochę inne. Ale te miecze są fajne, miecze też znam. Miecze są ogólnie chyba takie same jak w teksturpaku Elomordo. Fajne miecze, mega mi się podoba. Jezu, czemu to złoto? Właśnie ja nie wiem, czemu w teksturpaku się czasami tak złoto buguje, że złoto jest takie ogromne. <laughs> Jakie fajne łóżko, patrzcie to. <laughs> Śmieszne. O, lubię tą wełnę w sumie. Dobra, lecimy. Co tutaj się działo? Aha! Ej, nie, co to ma być? Craft mnie nie lubi. Ostatni raz gramy na tym serwerze. To nie może tak być, że biegnę sobie po moście i nagle umieram z itemami. No to nie może tak być. No kurde, biegnę sobie po moście. Ja mam to nagrane, ja mam to nagrane, ja to do Craftplaya zgłoszę. To nie może tak być. No, jeszcze mnie cofa, fajnie. A internet mam dobry. Jezu, ja mam tutaj dosłownie obok siebie internet podłączony. Jak to możliwe, że... To niemożliwe, że ja mam jakiś słaby internet, to ten serwer jakoś tak dziwnie działa. Nie no, jak ja teraz z tymi diamentami zginę. Dobra, to ja się skoczę do białych. Albo był bad trade, bo teraz biali nam zniszczyli łóżko. Nie, to biali? Kurde, jeszcze biegnie. To jak to biali. Zrobiliśmy bad trade'a, bo teraz jeszcze ten typ, mój typ, zniszczył łóżko. Dobra. Szybko, szybko, szybko. No nie, tu jest item shop. Dobra. Aha, no jeszcze jakiś hit. Dobra, gramy na ostatnim już teksturpaku. I chyba on jest najładniejszy. No, kusi mnie ten celownik, celownik jest mega ładny. Ogólnie tutaj bloki mają obramówki i to chyba wszystkie. Nie, te nie mają, dobra, ale i tak ładny. Podoba mi się, że złoto żelazo. Miecze w sumie też. Miecze są dosłownie takie same jak w poprzednim chyba. Chociaż może trochę inne. Ale tutaj prawie wszystkie bloki... Jaka ładna wełna. Wełna mega ładna. Nie, no szczerze, wełna mi się mega podoba. Mógłbym taki grać. I no chyba ten teksturpak jest najlepszy ze wszystkich.
Napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie kolejną część. <coughs> O Jezu. Tu. W ogóle miałem też plany, żeby niedługo robić jakiegoś live'a z Bedwarsów, ale chyba z tego zrezygnuję, bo w sumie trochę mi się nie chce. Aha, tu był zielony, aha, tam. Ale chyba spadł, bo tam widać, o Jezu, TNT. A no tak, przy na to jest, znaczy zarąbiste TNT. Dobra. I taki, Jezu, ale dobrą akcję chciałem zrobić, serio. Jakby mu się to udało. Nie no, że chłopak się tak uzbroił, że kupił Fireballa specjalnie po to, żeby nam zniszczyć beda. Biedny. Jeszcze musi to... Chłopie, co ty, co ty? O nie, no górą idzie, Boże! Denerwują mnie tacy ludzie, którzy grają górą. W sumie ja też gram górą, więc dobra, nie, nic, to się wytnie, wytnie się. Ile? 24 CPS Butterflyem? Co? Ja mam chyba jakieś cheaty na myszce. W sumie ta myszka robi, patrzcie, patrzcie. Triple kliki. Ja pierdzielę. Dobra, chłopie, on chce SS, a co? Dziwne. Aha, ja mam skina. Halo. Minecraft mnie oszukał. Dobra, gramy górą z nim. Da się wyżej, da. No i oczywiście spadł. Nie no, jak on nam teraz zniszczy beda, to ja nie wiem. Sprzedam kanał. On tu jest jeszcze? Nie ma go. Aha. O, a jednak idzie. I o nie, TNT ma. Oj, oj, trzeba osłonić beda. Ja mam taki sposób, jak ktoś chce zrzucić TNT, to trzeba wybudować taką, ja to nazywam parasolka, czyli że tak obudować tutaj i tak jeszcze dalej. O taką parasolkę zrobić. Jak ci ktoś chce od góry zniszczyć TNT. To naprawdę, to mi nieraz uratowało życie, bo wtedy się nie niszczy całe łóżko. O Jezu, grafik. Ej, tu jest coś... Chłop nam wysadził dojście, ale... Już mam TNT. O nie, kto to był? No oczywiście zielony, czyli chyba muszę oddać kanał. No nie, jeszcze tam uciekł, co za zgred. O nie. I czemu on ma na... Czemu on ma naszą wełnę?
Ale cwaniak. Nie no, ja nie dojdę, ja mam kurde, jeden blok. Ja nie wiem, czy ja nawet wrócę. Dobra, parkour. Kurde. Dobra, mam tu trochę tego. Kupię nam. A dobra, kupimy pole regeneracji. Po co kupiłem drugi kamienny miecz? No Jezu, on uciekł tam gdzieś. Dobra, idę tam na górę. Ej. Nie gadaj. Ej, co? Czemu? Ej, nie ma go. Pff, ej, on nie spadł. Nie ma na czacie. Czyli on tu, on jest w naszej bazie. Ale spryciarz. Ty. Tutaj tam widzę. Dobra, tam jest gdzieś. Ale napięcie rośnie. Ej. On chyba spadł. Jak on tam nogi postawił? Nie no. Ale nie ma tutaj, że umarł. Co jest? Albo, nie wiem. Oho, dobra, dobra, on tu jednak jest. Dobra, ja się po prostu nie skapnąłem. Podjeżdżamy go. O nie, Boże, myślałem, że shift opuściłem, a ja wełnę wywaliłem. O, bo nie ma fireballa żadnego śmiesznego. Nie no, chyba już spadł. Nie ma go tam. Ej, on uciekł, dobra, on uciekł, dobra, dobra. Po co ja go goniłem? No i on mnie zabije oczywiście. Dziękuję wam widzowie za oglądanie tego odcinka. Na 15 łapek podwyższamy próg i tak jak mówiłem już dodajemy jednego, ale zmieniam zdanie, dodamy dwa teksturpaki. Dodamy dwa teksturpaki, jak wbijecie tutaj 15 łapek i będzie 5, a nie 3. Tak więc dziękuję wam widzowie. Najprawdopodobniej wszystkie teksturpaki będziecie mieli w opisie. Do zobaczenia.